Maserak wprost o finalistach Tańca z Gwiazdami. Postanowił nie kryć swoich odczuć. Czy Rafał Maserak spodziewał się, że do finału jubileuszowej edycji Tańca z Gwiazdami trafią Wiktoria Gorodecka, Maurycy Popiel oraz Mikołaj Bagi-Bagiński? O werdykcie jurorów oraz widzów opowiedział w ostatnim wywiadzie. Takich słów wielu z fanów programu mogło się nie spodziewać. Rafał Maserak o finalistach programu Taniec z Gwiazdami. Rafał Maserak z dumą pełni obowiązki jurora programu Taniec z Gwiazdami. Choć jest to praca pełna emocji, głównie tych pozytywnych, regularnie przychodzi smutny moment pożegnań z parami. Tym razem show opuścili Katarzyna Zillmann oraz Tomasz Karolak. Jak tancerz zareagował na taki werdykt? Czy cieszy się, że w finale znajdą się Wiktoria Gorodecka, Maurycy Popiel i Mikołaj Bagi-Bagiński? A przede wszystkim, czy spodziewał się takiego obrotu spraw? Okazuje się, że jak najbardziej. Tak naprawdę każda z par, która by była w finale, to jest ich marzenie. Ale cieszę się, bo mamy dwóch mężczyzn gwiazdy, które będą w finale. Rzadko bywało, zaznaczył w rozmowie z Super Expressem. Rafał Maserak dodał, że cała edycja go zaskoczyła i była nieprzewidywalna. Rafał Maserak o kontrowersjach wokół Mikołaja Bagińskiego. Temat po chwili zszedł na kontrowersje związane z Bagim. Według niektórych internautów jego umiejętności nie dorównują Wiktorii Gorodeckiej, która znalazła się w dogrywce, oraz Katarzynie Zillmann, która już pożegnała się z programem. Wiemy dobrze, że ten program kieruje się swoimi regułami. To nie jest turniej tańca, zawody taneczne, to program rozrywkowy, gdzie liczy się popularność, sympatia widzów. Widać, że Bagi ma wielu ludzi za sobą, którzy go wspierają, uzewnętrznił się Maserak. Tomasz Wygoda o odejściu Katarzyny Zillmann z Task. Warto podkreślić, że inny juror, Tomasz Wygoda, otwarcie wyraził żal dotyczący nieobecności wioślarki w finale jubileuszowej edycji formatu. Jeden wielki ból, że musieliśmy się pożegnać z Kasią, ale na szczęście Kasia miała Tomka na otarcie łez i odwrotnie, bo dzisiaj była wspaniała piątka, wyznał w rozmowie z reporterem Pomponika, dodając, że jednocześnie cieszy się, że w finale zatańczy dwóch mężczyzn. Ale Kasia, to co zrobiła z Janią, będziemy pamiętać bardzo, nadmienił.